Dziewczyny, jakie zajęcia Wam się podobały? Co w zajęciach Wam się najbardziej podobało? Co Was zaskoczyło? Powiedzcie swoje wrażenia.
Najbardziej, to chyba najlepsze były te, te zajęcia z anatomii.
Dlaczego?
To dlatego, że zawsze jest zupełnie inaczej widzieć faktyczny narząd, faktyczny organ, mieć go w rękach, mieć to podtrzymać, zobaczyć, odszukać poszczególne części już na rysunku to zobaczyć, bo to nie w prawdziwym życiu to nie jest zaznaczone różnymi kolorkami, to jest też się człowiek wtedy uczy.
Mnie najbardziej zaskoczyła ta sala do odgrywania tych scenariuszy, bo to było takie wow i naprawdę zrobiło to na mnie takie wrażenie, jakbym była na jakimś miejscu wypadku.
A Was, dziewczyny?
Mi się najbardziej podoba, z jaką realistyką jest tutaj wszystko oddane.
Mówcie.
Wszystkie, nie ma tutaj rzeczy, które są atrapami, tylko każda jest realistyczna i wszystko jest idealnie dopasowane.
I no, że mogliśmy właśnie taki narząd realistycznie zobaczyć.
A co widzieliście?
Serce,
Serce i,
Serce i nerki świni.
Okej. Nikola?
Mi osobiście podobała się najbardziej anatomia. Jednakowoż bardzo zaskoczyły mnie te sale imitujące sory i dla dzieci, i dla osób dorosłych. Niesamowite.
Wow.
Że te struny były bardzo wytrzymałe i dało się podnieść na nich całe serce. Mm, też jakby może struktura tego wszystkiego.
Mhm, struktura serca, rozkrojonego.
Tak, struktura serca.
Mhm.
Tak, i różnica pomiędzy ścianą komory prawej i lewej.
Tak.
Mi się podobały bardzo te zajęcia z anatomii. Były bardzo takie ciekawe.
Dlaczego?
Odkryłyśmy dużo rzeczy, które się znajdują w sercu i właśnie to, co, to czego się uczyliśmy, to mogliśmy zobaczyć na żywo.
Tak, i mogłyśmy na żywo zobaczyć, jak wygląda serce i, i też dotknąć I na przykład aortę zobaczyć.
tak.
No, na prawdziwym sercu zupełnie inaczej to wszystko wygląda niż jak na rysunku się patrzy. Wszystko jest na kolorowo, zaznaczone, wyraźne, tak na sercu trochę można się pogubić, więc bardzo warto takie zajęcia po prostu.